Mogę to sobie ułatwić niespecjalnie dokładając sobie kosztów. Na moich zajęciach jest taka część przy biureczku, gdzie znajdują się trzy kolorowe naklejki. Czerwone oznacza maksymalne skupienie, czyli jakąś pracę zadaną. Pomarańczowe znaczy uwaga, czyli słuchaj, obserwuj, doświadczaj. Tu może być na różnym poziomie. I zielone, dosłownie rób co chcesz, <laughs> tak?
Mhm.
Byleby w ustalonych granicach.
Włącz się w rozmowy o wychowaniu i edukacji. Czekają interesujący goście i ważne tematy. Zapraszam do studia EduAkcji. Piotr Sobolewski. EduAkcja. Przyszłość stworzą dzieci. Witajcie w studiu EduAkcji. Jest z nami doktor Agnieszka Gąstoł z Akademii Pedagogiki Specjalnej w Warszawie, psychoterapeuta, psycholog, pedagog specjalny oraz ekspert EduAkcji. Cześć Agnieszko.
Cześć Piotrze, dzień dobry Państwu.
Rozmawiać będziemy oczywiście o niepowodzeniach edukacyjnych, ale z takiej perspektywy nauczyciela. Powiedz proszę, na co nauczyciel powinien zwracać uwagę, albo jak mógłby sobie ułatwić pracę, żeby te niepowodzenia edukacyjne bądź ryzyko, że dziecko w takich niepowodzeniach edukacyjnych w przyszłości może być, żeby zawczasu wyłapał.
Po pierwsze musi bazować na swojej własnej obserwacji i najlepszej stale, stale poszerzanej wiedzy. Tak?
Mhm.
Jeżeli ma określony cel, wie czego szukać, a musi szukać sygnałów tego ryzyka, tak? Bo on jest tym pierwszym diagnostą, on robi tą pierwszą czerwoną lampkę, on mówi stop i potem będzie kierował rodziców, to gdy on uważnie przeprowadzi proces obserwacji, to wtedy może uruchomić kolejny etap, a więc zaprosić rodziców, uruchomić ewentualnie dodatkowych specjalistów i potem podjąć kroki w postaci dostosowania swojej pracy i swojej, eduk- e, swojej pracy i swojego sposobu reagowania, tak, na różne sytuacje trudne. To jest właściwie taki etap, wiesz, przygotowawczy, czyli ja muszę wiedzieć, że to jest moim zadaniem, że ja mam podjąć takie kroki, ale mogę to sobie ułatwić niespecjalnie dokładając sobie kosztów, bo jeżeli rozumiem, tak, czasowych czy finansowych, bo jeżeli rozumiem, czym niepowodzenia edukacyjne są, jakie są ich przyczyny, to mogę zawczasu podjąć szereg działań, na przykład uprościć otoczenie.
Mhm. Czasowych czy finansowych, prawda? Mhm.
Zabawki, książeczki, gry, plakaty, tak, karty pracy mogę umieścić w odpowiednich miejscach sali.
Plakaty.
Jeżeli moje dzieciaki mają problem z szeregowaniem, to może bardziej niczym w sklepie, niczym w hipermarkecie. W zasięgu ich wzroku umieszczę zadania, które mają to, czy gry, które mają to ćwiczyć, mają to stymulować. Tak? Mogę wykorzystać tą psychologię do tego, żeby zadziałała w mojej służbie. Mogę to, to otoczenie bardziej uporządkować, podzielić je na części, na sfery. To też przecież nie wymaga dodatkowych nakładów finansowych, ani...
Tylko pomyślenia i pracy, żeby to zrobić, nie?
Tak, ale żeby pomyśleć, ja muszę wiedzieć, w jakim celu ja mam działać, tak? Czyli co jest tak naprawdę potrzebne, jak ja muszę to otoczenie zmienić. Ale nie zmieniam tylko otoczenia, to będą też metody mojej pracy.
I za chwilę do tego dojdziemy, bo ja chciałem jeszcze zadać pytanie odnośnie tego otoczenia.
Mhm. Okej.
To znaczy, że yy, likwidujemy pstrokatą salę w różne rzeczy, które mogą powodować przebodźcowanie. O to chodzi?
Ja myślę sobie, że bardzo tak, upraszczamy, ale w ogóle zdrowy jest minimalizm.
My upraszczamy?
My mamy nauczyć dzieci posługiwania się zabawkami i różnymi pomocami w procesie uczenia się, oczywiście.
Mhm.
Natomiast jak jest ich zbyt dużo, to to jest klęska urodzaju. To jest przekleństwo. Jak jest dużo zabawek w dziecięcym pokoju, skutkuje to tym, że dziecko nie chce się nimi bawić, tylko chce nowej, chce kolejnej. Jeżeli to otoczenie jest uproszczone, mówisz niepstrokate i słusznie niepstrokate, bo to jest kolejny bodziec, który może dla dzieci na przykład z deficytami uwagi działać bardzo rozpraszająco.
Mhm.
Ale z drugiej strony ja bym powiedziała tak, jeżeli jest jakaś część tej sali, która wymaga specjalnego wyeksponowania, tak jak ja to na przykład, na przykład robię. U mnie na moich zajęciach jest taka część przy biureczku, gdzie znajdują się trzy kolorowe naklejki. Na ich podstawie tu akurat troszeczkę, ale nie dużo starsze dzieci, bo to są pierwsze klasy szkoły podstawowej. Z tych naklejek, z tych takich obrazków, one wychwytują, czym się teraz zajmujemy.
Hmm.
Czerwone oznacza maksymalne skupienie, czyli jakąś pracę zadaną. Nie musi ona być w ciszy, musi być po prostu wykonywana. Czerwone to znaczy działamy. Pomarańczowe znaczy uwaga, czyli słuchaj, obserwuj, doświadczaj. Tu może być na różnym poziomie. I zielone, dosłownie rób co chcesz, <laughs> tak?
Mhm.
Byleby w ustalonych granicach. Więc mogę mieć taką specjalnie wyróżnioną i wtedy bardziej pstrokatą część, która be, którą dzieci będą traktować bardziej informacyjnie. To jest duża pomoc.
Mhm.
Tak? I znowu nie wymaga żadnych dodatkowych nakładów.
Tak.
Ale ja też jeszcze jedną rzecz powiem. Na szkoleniu opowiadam na przykład o tym, w jaki sposób, mając w, do dyspozycji w sali to, co mamy, bardzo dokładnie zdiagnozować teorię umysłu. I nie potrzebujemy tutaj nic więcej, a będziemy mieć pięknie wykreślony profil.
O tym jeszcze za chwilę wspomnimy. A powiedz, czy w takim razie rozumiem, że nie dziesiątki plakatów na ścianie, tylko wystarczy jeden, a najlepiej w postaci pracy dziecka?
Najlepiej.
Yy, rozumiem, że nie wszystkie zabawki naraz, a można było rotacyjnie je yy, jakby eksponować na półce, a reszta w kartonie schowana.
Mhm.
Czy to jest jakby ten sposób myślenia, żeby likwidować nadmierność bodźców, sprowadzając dziecięcą uwagę de facto do tego, co jest w danym czasie najistotniejsze?
Tak. Tak, ale z drugiej strony musimy uczynić to, co jest najistotniejsze, maksymalnie atrakcyjnym.
Bo to, że czegoś będzie mało w otoczeniu, to okej, no dziecko i tak po to sięgnie, to spełni swój cel, ale ja też jako nauczyciel muszę bardzo pracować nad tym, żeby przyciągnąć dziecięcą uwagę i zatrzymać ją jak najdłużej. Na ile skupią się trzylatki w trakcie części edukacyjnej? Te z tego, z tej ćwiartki, która jest bardzo wysoko rozwinięta, może dociągną do dziesięciu piętnastu minut, no ale kurczę, to nie jest tak dużo dzieci.
Tak.
Większość skupi uwagę taką pełną tylko na kilku minutach. A więc ja muszę bardzo modyfikować swój styl pracy. Czy to wymaga wielu nakładów? To zależy, jak na to spojrzeć. Praca nad sobą, myślę, to najcięższa praca w życiu. To jest raz.
Mhm.
Ale my też musimy uczęszczać w szkoleniach, czytać, rozwijać się, próbować. To też jest angażujące. Więc z jednej strony tak, dużo musi nauczyciel zrobić, ale niekoniecznie faktycznie musi do tego dołożyć, musi dużo dopłacić. Może mieć fajną wiedzę na wyciągnięcie ręki.
A zadam takie pytanie, bo coraz, coraz częściej mówi się w środowisku nauczycielskim o kartach pracy, o podręcznikach, o tych wszystkich rzeczach, które dziś unifikują.
Mhm.
Um, jaka jest twoja optyka patrzenia na y, ciągłe wystawianie kart pracy e, w kontekście dzieci z niepowodzeniami edukacyjnymi?
Po pierwsze, karty pracy nie uczą.
Mhm.
Nie, powta- nie służą nawet powtarzaniu. To jest po prostu zadanie, jak każde inne, które trzeba wykonać na polecenie nauczyciela od początku do końca. Dzieci się uczą przez doświadczenie, tak? Powiedz, a zapomnę, pokaż, a zapamiętam, daj spróbować, a zrozumiem.
Janusz Korczak.
Nie, Konfucjusz.
Nie? A proszę. <laughs>
<laughs> Ale przecież to też takie bliskie Korczakowi, Korczakowi, nie?
No. Mhm.
Okej. I teraz dzieci się uczą przez doświadczenie, a więc te karty pracy nie tylko niczego nam edukacyjnie nie zrobią, a właściwie bardzo zaszkodzą. Bo co? Jeden zrobi bardziej elegancko, inny mniej, jeden dokładnie, drugi niedokładnie, jeden wychodzi za linię, drugi nie. Eksponujmy pracę dzieci, ale nie karty pracy. Uczmy rodziców, na przykład przy okazji zebrań, spotkań online'owych, nawet króciutkich, tak to może trwać pięć minut, nie musi dłużej. Słuchajcie, w tym tygodniu poćwiczcie, tak, poszeregujcie, pokażmy, co my robimy z dziećmi. Ja jestem w ogóle zwolenniczką, żeby w przedszkolach i szkołach, przy każdej sali, każdy nauczyciel we własnym zakresie niech przygotuje taki maleńki biuletyn, taką krótką informację, co dziś, co jutro, po to, żeby rodzic mógł porozmawiać z dzieckiem. On wiedział, o czym rozmawiać, bo teraz dzieci z niepowodzeniami edukacyjnymi wymagają powtarzania i przypominania.
I wiedział, o czym rozmawiać, w jaki sposób. Mhm.
Więc nie może być tak, że są w naszym przedszkolu, to trwa tylko chwilkę w sumie dla nich ten dzień, I już.
Mhm.
Tak? I zapominamy. I nie, nawet nie pamiętamy, co było na zajęciach. Nie powtarzamy, nie ćwiczymy. A przecież mamy być teamem, mamy siebie wspierać wszyscy nawzajem, tak?
Co robić, gdy dziecko nie komunikuje swoich potrzeb? Wydaje się być nieobecne i nie podejmuje interakcji z innymi. Jak reagować na niespodziewane wybuchy złości? Jak postępować z dzieckiem, które nie radzi sobie ze swoimi emocjami? Rzuca zabawkami, jest agresywne wobec nauczyciela i innych dzieci. Jak pracować z dzieckiem wykazującym obniżony poziom rozwoju intelektualnego? Co robić, kiedy dziecko nie rozumie poleceń? Jak wspierać dziecko z trudnościami w nauce? Poznaj odpowiedzi w najnowszym programie szkoleń online. Dowiedz się, jak wspierać dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi w przedszkolu. Specjalne potrzeby edukacyjne. Tylko na platformie szkoleń online EduAkcja dla nauczycieli wychowania przedszkolnego. Zgłoś swoją placówkę już dziś. w w w kropka edu myślnik akcja kropka p l ukośnik S P E. Wróćmy do teorii umysłu. Powiedziałeś, że to jest istotny element, w szczególności w rozpoznawaniu tych kwestii związanych z niepowodzeniami edukacyjnymi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yy, dlaczego?
<laughs> Dlatego, że to pozwala nam nie tylko rozumieć czyjeś intencje, a więc zachować się adekwatnie do sytuacji i oczekiwań, nie doświadczyć dzięki temu porażki, nie wystawić się nawet na jej ryzyko. Ale teoria umysłu pozwoli również budować bliższe relacje. Jeżeli ja więc wiem, że ty lubisz filmy sensacyjne, a ja wolę romantyczne, to do pracy nad naszą relacją, no obejrzę z tobą tego Rambo. Tak? Okej?
Mhm, mhm.
Dlatego, że mi na tobie zależy. To wygląda w ten sposób. Gdy mam rozwiniętą teorię umysłu, wiem, że takie rzeczy się robi, bo potrafię przewidzieć dalsze skutki swoich działań i też zaplanować to działanie. Ta teoria umysłu pod tym względem bardzo potrzebna.
Wyjaśnijmy tylko, o co chodzi w teorii umysłu dla osób, które nie miały okazji oglądać z tobą innych materiałów.
Mhm. Teoria umysłu to zdolność do rozumienia, że druga osoba, która jest w tej samej sytuacji co ja, może co innego w tej sytuacji myśleć, inaczej czuć i w związku z tym inaczej się zachować. To możliwość przewidywania różnych scenariuszy zdarzeń i planowania w nich działania.
Czyli jednym słowem, dzięki zrozumieniu teorii umysłu i zastosowania narzędzi, które pozwolą nam ją urzeczywistnić, jesteśmy w stanie ułatwić sobie pracę w grupie przedszkolnej.
Tak. I zrozumieć dziecko. Tak?
Mhm.
A jak zrozumiemy, to ustalimy właściwie cel.
Jak to się może obrazować w grupie przedszkolnej zatem? No mam sytuację, która jest potencjalnie wynikiem niepowodzeń edukacyjnych. No i co? Przykład jakiś.
Wyobraźmy sobie w takim razie, że dwójka dzieci bawi się wspólnie. W pewnym momencie, no, z uwagi na to, że jedno dziecko ma mniejszą sprawność motory, motoryki małej, czyli jest w ryzyku niepowodzeń edukacyjnych, no w tej zabawie ta osoba jest nieskuteczna. Na przykład budują razem wieżę, no i ta wieża się non-stop rozpada. I dochodzi do sytuacji trudnej. To znaczy kolega, który jest dużo sprawniejszy w tym obszarze, no nie wiem, nakrzyczy tutaj na naszego Bartka.
Gdy mam zaburzenia teorii umysłu, mogę bardzo na skróty pomyśleć o tej sytuacji, bardzo szybko się zniechęcić, nie zrozumieć, co tak naprawdę się wydarzyło. A i kolega, który jest ze mną w tej relacji, w tej sytuacji, nie do końca może rozumieć mnie, dlaczego mnie jest tak trudno, dlaczego ja się teraz od niego odsunąłem i nie chcę się z nim bawić.
Mhm.
W teorii umysłu zwracamy uwagę, co ktoś pomyślał. Jak więc bym zainterweniowała jako nauczycielka? Podeszłabym do chłopaków i powiedziała, słuchajcie, rozumiem, że się bawicie razem, tak? Doszło do jakiejś sytuacji, do jakiegoś między wami konfliktu. No to teraz przyjrzyjmy się, co się stało. Rozumiem, że budujecie razem wieżę. No tak, tak, bo on zrzucał klocki. Okej, czyli on rzuca klocki. I co ty sobie pomyślałeś? Zapytałabym, a jakbym nie usłyszała odpowiedzi, to bym podpowiedziała. Pomyślałeś, chyba mu to nie wychodzi, nie uda nam się tej wieży zbudować. Może ciebie to rozzłościło, co? Stąd takie zachowanie, nie wiem, stąd ten krzyk, czy jakieś popchnięcie, czy odwrócenie się. Okej, przechodzimy do drugiego uczestnika tego procesu, tak? Czyli w momencie, gdy twój kolega podniósł na ciebie głos, powiedział to takim tonem, pomyślałeś sobie, kurczę, chyba mi to zupełnie nie idzie, zrobiło ci się bardzo przykro, rozpłakałeś się, odszedłeś. I teraz pokazuję wszystkie elementy tego procesu. W zaburzeniach teorii umysłu ja mogę nie rozumieć tego kontekstu, tego, co dzieje się z drugą, tego procesu w ogóle.
Tego procesu. Tylko od razu dochodzę do wniosków, tak?
Tak, od razu dochodzę do wniosków i to tych wniosków bardzo wąskich, nie tak rozbudowanych jak ty czy ja, bo my możemy pomyśleć o przeróżnych motywach dziecięcego zachowania.
Mhm.
Możemy nawet zaprojektować multum myśli, jakie przyszłyby dzieciom do głowy, ale my mamy tą teorię umysłu rozwiniętą prawidłowo.
Mhm.
Przy jej deficytach mamy bardzo wąskie rozumienie. I teraz ja mówię o sytuacji między dziećmi, ale teraz popatrzmy pomiędzy dzieckiem a rodzicem, czy dzieckiem a nauczycielem. Dziecko też bardzo szybko odczyta, jakie oczekiwanie, jaki w jego poczuciu komunikat leży pod tym dorosłym zachowaniem. Gdy rodzic mówi zrób to jeszcze raz, niby komunikat taki neutralny, ale przez dziecko z deficytami teorii umysłu może być zebrany, odebrany zupełnie inaczej. Jestem do niczego. Tak?
Mhm.
Nigdy mi nic nie wychodzi. Rzucę to. Nie lubię przedszkola. Nie lubię szkoły. Okej, nie chcę iść. Hmm? To tak wygląda w praktyce.
No, niesłychane. Tak sobie myślę teraz, kiedy mówiłaś, odpowiadałaś na moje pytanie, to tak sobie pomyślałem, że też kiedyś tak miałem chyba, w sensie, że bardzo szybko dochodziłem do wniosków bez myślenia o tym, skąd to się wzięło, nie?
Hmm? Ale przyczyny tego stanu mogą być bardzo różne.
Mhm.
Ja powiem tak, praktycy widzą, że kobiety i mężczyźni różnią się w zakresie teorii umysłu. My, dziewczyny, Może potrafimy tych scenariuszy dalej y, rozwinąć dużo więcej.
Tworzyć więcej. Mhm.
No panowie, to nie znaczy, że panowie myślą gorzej. Nie, nie, nie. No, ja chcę być tutaj bardzo dobrze, tak, myślą inaczej.
Inaczej. Mhm.
To znaczy, że macie, myślę sobie, taką umiejętność, tak to obserwuję, żeby szybciej niwelować różne nieistotne informacje, odrzucać je od tego procesu myślowego. Dzięki temu ten scenariusz wam klaryfikuje się dużo szybciej. No my ustalimy ich dziesięć, piętnaście, tak?
Mhm. I trudno wybrać.
Trudno wybrać.
<laughs> Dobrze, Agnieszko, bardzo dziękuję.
Mhm.
Mam nadzieję, że jeszcze przyjdzie nam porozmawiać na temat teorii umysłu. Wszak to szalony, szalenie ciekawy temat.
Mhm.
Dziękuję za to, że jesteś z nami i że przyjęłaś zaproszenie do naszego studia.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję Państwu.
A wam serdecznie dziękuję, że jesteście z nami, że oglądacie i słuchacie nasze podcasty. Zapraszam do subskrybowania kanału i do zobaczenia już niebawem. Dziękuję wszystkim oglądającym. Im jest nas więcej, tym więcej mamy wiedzy i empatii dla dzieci, młodzieży, no i siebie nawzajem. Dlatego zapraszam do subskrybowania naszego kanału. EduAkcja. Przyszłość stworzą dzieci.